Narzeczona mojego syna krzyknęła: Co ty tu robisz? Nie zostałaś zaproszona na ślub. Uśmiechnęłam się tylko i powiedziałam: Przyszłam przyprowadzić wyjątkowego gościa, który bardzo chciał cię zobaczyć. Kiedy zobaczyła, kto stał za mną, natychmiast zbladła.
Nazywam się Łucja. Nigdy nie byłam kobietą, która milczy wobec niesprawiedliwości. Ale z czasem i dzięki ranom, które życie mi zadało, nauczyłam się, że milczenie bywa potężniejsze niż najgłośniejszy krzyk. Byłam samotną matką. Wychowałam mojego jedynego syna Rafała, mając niewiele, lecz czując bardzo wiele. Przez prawie 30 lat pracowałam jako krawcowa w Krakowie, a każdy ścieg, który wykonywałam na maszynie, niósł w sobie cząstkę mojej miłości do niego. Rafał zawsze był moją dumą. Uprzejmy, serdeczny. Z tych synów, którzy wciąż całują matkę w czoło, zanim wyjdą z domu. Kiedy poznał Anię, wyglądało na to, że jego świat nabrał nowych barw. Na początku przyznam, że się cieszyłem. Była piękna, inteligentna, mówiła z ujmującą słodyczą. Ale w jej spojrzeniu było coś. Cień, fałsz, który tylko matczyne serce potrafi wyczuć.
Mimo to milczałam. Kto kocha, obserwuje, a kto obserwuje, czeka. Lecz z czasem to milczenie zaczęło mnie boleć. Ania stopniowo odsuwała Rafała od rodziny. Najpierw pojawiały się drobne wymówki. Twoja matka jest zbyt kontrolująca. Musisz żyć własnym życiem, uwolnić się od przeszłości. Potem przyszły kłótnie, zniknięcia, kłamstwa. Rafał zmieniał nastrój jak wiatr znad Wisły, nieprzewidywalny i chłodny. Próbowałam go ostrzec, ale wierzył, że to zazdrość. I wtedy, pewnego szarego popołudnia, gdy szyłam suknię dla klientki, los zapukał do moich drzwi.
Elegancki mężczyzna o zmęczonym spojrzeniu trzymał w dłoni kopertę. Czy pani to pani Łucja? Zapytał. Tak, to ja. A pan? Nazywam się Marek. Muszę z panią porozmawiać. O Ani. Te słowa sprawiły, że ziemia usunęła mi się spod nóg. Zaprosiłam go do środka. Zawahał się, rozejrzał, po czym zaczął mówić to, czego najbardziej się obawiałam. Ania miała z nim romans od ponad roku. Obiecała, że nigdy nie wyjdzie za Rafała. Powiedziała, że wykorzystuje go jedynie dla bezpieczeństwa, pozycji i pieniędzy.
Gdy mówił, czułam, jak w gardle rośnie mi twardy supeł. Przypomniałam sobie Rafała, jak odkładał każdy grosz na wesele, jego oczy pełne blasku, gdy o niej mówił. Chciałam krzyczeć, ale nie potrafiłam.
Marek pokazał mi wiadomości, zdjęcia, dowody, a potem dodał drżącym głosem. Ona mnie też okłamała. Powiedziała, że nie wychodzi za mąż, a dziś dowiedziałem się, że ślub jest jutro. Nie mogę tego tak zostawić. Wtedy obudziło się we mnie coś mrocznego. Spojrzałam na niego i spokojnie powiedziałam. W takim razie, panie Marku, pójdziemy tam razem. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Siedziałam przed starym zdjęciem Rafała z dzieciństwa. Pytałam samą siebie, czy robię dobrze, czy powinnam oszczędzić mu bólu. Ale odwaga matki rodzi się z bólu, a mój właśnie miał się przelać. Następny dzień w Krakowie wstał pogodny. Ulice tonęły w kwiatach i fałszywych uśmiechach. Ślub miał się odbyć w starej świątyni w centrum miasta. Wszystko wyglądało idealnie.
Przyszłam bez zaproszenia, lecz nikt nie odważył się mnie zatrzymać. Gdy zabrzmiał marsz weselny, Ania pojawiła się olśniewająca, idąc ku ołtarzowi. Rafał, promieniejący, ledwie powstrzymywał łzy. Nasze spojrzenia się spotkały. Zbladła. Zatrzymała się w połowie drogi i drżącym głosem zapytała: Co ty tu robisz? Nie byłaś zaproszona na ślub? Uśmiechnęłam się. Przyszłam z wyjątkowym gościem. Kimś, kto bardzo chciał cię zobaczyć. Zrobiłam krok w bok. Marek wyszedł z cienia. W czarnym garniturze, z chłodnym spojrzeniem. Twarz Ani straciła cały kolor. Potknęła się o suknię, spojrzała wokół, szukając drogi ucieczki. Rafał patrzył na nią w milczeniu. Marek wyjął telefon i pokazał wiadomości. W kościele zapadła cisza, tak gęsta, że aż bolało. Niektórzy goście spuścili wzrok, inni szeptali coś między sobą.
Rafał spojrzał na mnie, potem na nią. Ból w jego oczach był nie do opisania. To prawda, Aniu? Zapytał cicho. Próbowała zaprzeczyć, lecz dowody mówiły same za siebie. Upadła na kolana, szlochając, powtarzając, że żałuje, że go kocha, ale nikt jej nie wierzył. Ślub skończył się w tej chwili. Rafał wyszedł, nie oglądając się za siebie. Ania została, otoczona szeptami i wstydem.
Kilka dni później mój syn przyszedł do mnie. Płakał w milczeniu, opierając głowę na moim ramieniu, jak za dawnych lat.
Mamo, wiedziałaś, prawda? Wyszeptał. Wiedziałam, ale musiałeś zobaczyć to sam. Objął mnie mocno. To był uścisk przebaczenia, bólu i odrodzenia. Dziś, gdy myślę o tamtym dniu, nie czuję żalu. Czasem zemsta matki nie rodzi się z nienawiści, lecz z miłości, tej, która woli, by syn cierpiał z powodu prawdy, niż żył spokojnie w kłamstwie. Mówią, że Ania wyprowadziła się z miasta, podobno do Gdańska, ale wstyd podróżuje razem z nami.
A ja zostałam tu, spokojniejsza, silniejsza, bo tamtego dnia przy ołtarzu nie tylko mój syn się uwolnił, uwolniłam się także ja. W życiu istnieją prawdy, które bolą, ale wyzwalają. Łucja nauczyła się tego w najokrutniejszy sposób, patrząc, jak serce jej syna pęka na oczach wszystkich. Lecz czasem coś musi się rozpaść, by mogło narodzić się coś prawdziwego.
Mogła milczeć. Mogła pozwolić, by ślub się odbył, by jej syn żył w pięknym, wygodnym kłamstwie. Ale Łucja wybrała inaczej. Zdecydowała się stawić czoła chłodnym spojrzeniom gości, szeptom dezaprobaty, wstydowi bycia postrzegany jako intruska. Wszystko po to, by Rafał nie został oszukany przez kobietę, która nigdy nie potrafiłaby go naprawdę pokochać. Tamta scena wciąż rozbrzmiewa w jej pamięci. Ciężka cisza wypełniająca wnętrze kościoła świętego Floriana, zszokowane spojrzenie Rafała, rozpaczliwy płacz Ani i stłumione westchnienia zgromadzonych. Nic z tego nie opuściło myśli Łucji, lecz w głębi duszy wiedziała, czas leczy to, co zniszczyło kłamstwo. Minęły miesiące, Rafał powoli zaczął się podnosić. Znów się uśmiechał, wrócił do pracy. Znów uwierzył, że prawdziwa miłość nie rodzi się z oszustwa. Gdy patrzył na matkę, nie widział już tylko kobiety, która wychowała go z poświęceniem. Widział w niej strażniczkę, tę, która ocaliła go przed nieszczęśliwym losem. Łucja nigdy nie szukała zemsty. Pragnęła jedynie sprawiedliwości, a czasem sprawiedliwość przychodzi z drżącymi rękami, załzawionymi oczami i rozdartym sercem, bo nie istnieje większy ból dla matki niż widok syna, który pada ofiarą kłamstwa.
Żadna prawda wypowiedzona z miłości nie jest grzechem. A Łucja wiedziała o tym najlepiej. Niosła swój ból w milczeniu, znosiła osądy miasta, słyszała szepty na ulicach Krakowa, ale każdej nocy spała spokojnie, bo kiedy działa się z czystym sercem, nawet milczenie Boga zdaje się szeptać: zrobiłaś to, co słuszne.
I być może to właśnie największa lekcja tej historii. Prawdziwa miłość nie chroni przed cierpieniem, lecz nie pozwala, by kłamstwo zajęło miejsce prawdy. Zanim osądzisz matkę za decyzje, które podejmuje, pamiętaj, ona nie walczy o siebie. Ona walczy o tych, których kocha. A miłość matki, gdy zostanie zraniona, może stać się najczystszą formą zemsty, jaka istnieje.